Witam bardzo serdecznie. Inteligentna wtyczka Mi Zigbee, czyli sieć, która łączy inteligentne urządzenia. Możemy podłączyć na przykład ekspres do kawy, kawiarkę i zobaczyć, jakie jest zużycie prądu. Również włączać, wyłączać zdalnie. Taka wtyczka umożliwia zdalną kontrolę, kontrolę głosem, ustawianie różnych schematów włączenia, wyłączenia oraz chroni przed przeładowaniem, przegrzaniem, no i jak już wspomniałem, monitoring zużycia energii. Elegancko opakowana, jest dosyć spora, ponieważ ma około sześć centymetrów właśnie po kwadracie, a wysokość cztery, a z ilością wtyku też sześć, czyli taki mocny sześcian. Włączamy do kontaktu, jak to w instrukcji napisane. Możemy jeszcze się upewnić. Krótkie, jednokrotne naciśnięcie to jest włączenie, a pięć sekund to będzie połączenie. Dowiemy się potem, po co nam te pięć sekund potrzebne. Mruga na czerwono. OK, czyli łapie sygnał. Dodajmy urządzenie. Dodajemy urządzenie. Szukamy na liście, ponieważ samo się nie wykryło. Poszukajmy na liście dostępnych urządzeń. Będzie to gniazdko, listwa inteligentna. No i ups, potrzebujemy bramki. To urządzenie, czyli kontakt, wtyczka, potrzebn-, potrzebuje centrum kontroli Xiaomi. Taki Smart Home Hub jest nam niezbędny do tego, aby sterować urządzeniami typu wtyczka do kontaktu. Na innym filmie jest skonfigurowany hub, a teraz zajmijmy się kontynuacją wtyczki. Wciskamy raz, włączamy ją, no i zobaczmy w aplikacji, czy możemy ją dodać. Czy się samo wyszuka, jak mamy Home Huba. No, oczywiście się samo nie wyszuka, ale wybierając inteligentną wtyczkę, od razu mamy prośbę o przyciśnięcie pięć sekund, aby się to sparowało z centrum kontroli inteligentnych urządzeń. Dodano urządzenie i nagle znika. To chyba jest dosyć normalne. Trzeba to wykonać po prostu dwukrotnie, a za drugim razem jak najbardziej gotowe. Wybieramy, w jakim pomieszczeniu będzie ta wtyczka umieszczona, gdzie będziemy się nią posługiwać, żeby nam to ułatwiło. Oczywiście możemy ją sobie nazwać inaczej, jak chcemy.
No i chwila, moment i gotowe. I wtyczka pokazuje, że na razie dzisiaj nie było żadnego zużycia, miesięcznie też nie, a chwilowo nic do niej nie jest podłączone. A zaraz przetestujemy, co się stanie po podłączeniu jakiegoś urządzenia. Oczywiście możemy włączyć, wyłączyć oraz zaplanować włączanie, wyłączanie zdalnie. Nie tylko zdalnie, ale również przez inne urządzenia inteligentne. Po podłączeniu kawiarki i włączeniu jej do kontaktu, odpaleniu czterysta trzydzieści watów na opakowanie napisane czterysta. W każdym razie kawę dobrze robi. czterysta watów ciągnie, dosyć krótko, kilka minut. Nawet się zużycie dzienne nie pojawiło. A jak już się kawa zrobi, to samo jej podgrzewanie sto czterdzieści, w związku z czym lepiej ją po prostu wyłączyć. To jest inteligentne i domyślne. Inne urządzenia też można sprawdzać. Mikrofalówkę, piekarnik. Fajna wtyczka do dalszej zabawy.